W tamtym roku nagrałem film, dlaczego uważam, że Rosja jest słabym państwem w Age of History dwa. I w tym filmie chciałem sprawdzić, czy w Age of History trzy Rosja jest dalej takim słabym państwem, które idzie naprawdę łatwo pokonać, czy nie. Bo jeszcze Rosją w tej, w nowym Age of History nie grałem, ale walczyłem z nią kilka razy i tragedii nie było, szło ją na spokojnie pokonać. No dobra. O, tutaj są ci, tacy prawdziwi doradcy administracyjni, ekonomiczni i wojskowi. Ciekawe. Bym sobie tutaj wybrał tego kolegę jeszcze. I oczywiście szarże. Pewnie dużo cudów świata mogę zrobić, nie no, tylko Kreml i pałac. Zimowy pałac, no. I tutaj sobie jeszcze wejdę w budynki i tych budynków ekonomicznych, tych indywidualnych dla danej prowincji mogę zrobić naprawdę dużo, więc jest naprawdę duży potencjał gospodarczy. W sumie to pewnie będę to długo rozbudowywał, ale wydaje mi się, że efekt będzie fajny i że będę bardzo dobrze rozwiniętym krajem. Badania to oczywiście taktyka wojenna. No i dobra, i te budynki będę bardzo długo rozbudowywał. Już jakąś misję zrobiłem, ale nie chce mi się tam okna zmieniać. Mam też nadzieję, że nie zostanę tutaj przez nikogo teraz zaatakowany. Chociaż pewnie to się stanie. Ty, Japonia mi oferowała sojusz, czy kto? Czy jakaś Korea? Ktoś mi oferował sojusz. Ja mógłbym spróbować na przykład nawiązać sojusz z U S A, a oni tutaj już mają z Belize sojusz. No to niezły ten sojusz mi wyszedł. Ja jako Rosja powinienem tutaj jednak sobie samemu radzić. W sensie Rosja to takie państwo samowystarczalne, nie potrzebują żadnych sojuszy. Tak mi się wydaje. To Kanada mi oferuje i to z Kanadą bym sobie przyklepał sojusz. Trzecia potęga, ja jestem drugą potęgą, a pierwszą są Stany Zjednoczone. No dobra. O, Władimir Putin umarł w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Oczywiście w grze. Kto jest jego następcą? Taki oziutek, nie będę próbował czytać po rosyjsku. U S A chciał ze mną pakt o nieagresji, to ja, by, ja bym go przyklepał. Aha, już nie chcą? A i przed chwilą mi go dosłownie oferowali. Kanada ma wojnę ze Stanami Zjednoczonymi. I ja też mam wojnę ze Stanami Zjednoczonymi. I Kanada tą wojnę przerżnęła. A oni nic ode mnie nie wzięli? Nie, nic nie straciłem, no dobra. Ja się jeszcze nie zdążyłem tutaj rozbudowywać, bo to jest naprawdę duży potencjał w tej Rosji. Tylko dlatego, że mam dużo terenów, przez co tutaj jest dużo takich fajnych budynków, które można wybudować. Ale wydaje mi się, że taką samą gospodarkę jak teraz mam to na Polsce bym... A ty daj suba, żeby ten film mógł się wybić. I łapkę też w sumie. Chwilę dłużej posiedział i też bym miał coś takiego jak mam teraz. Ale jeszcze nie zdążyłem tutaj, nie, nie skończyłem tutaj bud- budować tych wszystkich budynków. Sojusz mnie wygasł z tym, z Kanadą, ale go nie zamierzam przedłużać. Dobra, wszystkie budynki zrobione, to bym jeszcze chyba musiał jakieś militarne porobić. Ale tutaj może bym poczekał, aż trochę kasy zdobędę, bo tylko trzydzieści pięć tysięcy wojska to jest naprawdę mało. Punkt przewagi dam w coś gospodarczego. Nie wiem, wydajność produkcji i tego typu rzeczy bym mógł. Mógłbym też sobie tutaj wejść w rząd i sobie tutaj limit pułków poulepszać, chociaż na razie go nie potrzebuję. Mogę sobie korupcję zbić, ulepszając sądy najwyższe. I Akademię Wojskowe dla generałów poulepszać. To teraz będę ten... Yy, obadanie na miesiąc. Teraz będę miał bardzo dobrych generałów. Chociaż w sumie mogę to ulepszyć, bym miał już na przyszłość. Zainwestuję w stolicę i reforma armii. Niech będzie tam jakaś pierwsza lepsza nawet. Zawsze to coś. A to mi też atak jednostek zwiększa, to to w sumie git jest. Dobra, ty, ja już jestem tutaj naprawdę całkiem ładnie ogarnięty. Oj, co tu się z Polską stało? Dobra, poczekam na trochę pieniędzy i bym Sobie już tutaj jakieś wojsko wyrekrutował. sto osiemnaście wojska tylko, no niezbyt sporo, będę robił budynki wojskowe niebawem. W sumie to nawet teraz bym mógł coś zacząć. Budynki i tak, ale czemu jak tutaj wszedłem wszyst- we wszystkie budynki, ja chcę wojskowe. I ja bym chyba chciał centrum poboru, żeby tych ludzi po prostu było więcej. Więcej manpowera po prostu. Więcej ludzi, którzy do wojska pójdą. Chociaż to centrum poboru jest naprawdę drogie. To raz na jakiś czas sobie to będę rozbudowywał. A z taką armią to ja nie zaatakuję zbytnio nic mocnego. Gruzję bym mógł. W Gruzji się teraz dużo dzieje. Przez to, że tam jest rząd prorosyjski, to, to można tak z takim nawiązaniem do tego zaatakować Gruzję. Sojusz z Finlandią? O nie. Dobra, nie boję się sojuszu, z-, nie boję się Finlandii, ale Finlandia jest daleko ode mnie i też jest całkiem mocna. W sensie daleko od Gruzji, więc ja mogę atakować Gruzję, a zanim wojsko dojdzie do Finlandii, to naprawdę dużo czasu minie. Ale ja przyjmę Gruzję tak szybko, że Finlandia nic nie zdąży zrobić. Armia kontrolowana przez S I, bo żeby one mi się te wojska po prostu tutaj tak same z siebie rozlały. Wygrałem bitwy jakieś, o no lecą tutaj na Finlandię, a Finlandia mnie nie atakuje. No tak, bo przecież sojusznicy po prostu zamiast atakować z innej strony, nawet jak graniczą, to wolą przez całe państwo wysyłać wojsko do państwa sojuszniczego, które zaatakowałem. I teraz mogę po prostu sobie wziąć Gruzję i Finlandię za darmo. Oni tutaj nawet nic nie zrobili. Trochę popsute. W sensie to też jest modyfikacja stworzona też chyba przez Łukasza Jakowskiego, że można tutaj brać teren od państw, z państw sojuszniczych. Ale nie wiem, czy to nie byłoby zbyt proste, gdybym ja po, po prostu wziął Finlandię, a po prostu oni tutaj nie zdążyli, Finlandia nie zdążyła tutaj przybyć. No, to by było zbyt takie, no wiecie jakie, wolę tutaj jednak troszeczkę uczciwości mieć. Osetia Południowa tutaj jeszcze jest. Yy, czy ja mógłbym ich zaatakować? Ta, ja bym chciał sobie też dobić tutaj te takie ma- malutkie państewka. Kazachstan jest ich sojusznikiem. Halo, gdzie wyjdziecie? No do Osetii iść, halo. Dobra, wygrana. I oni mieli sojusz z Kazachstanem i Kazachstan też mógłbym sobie po prostu wziąć, ale nie będę się tak w taki sposób nieuczciwy tutaj bawił. Jeszcze Abchazja. Okej, cała już została przejęta. Z kim oni mieli sojusz? Chyba z nikim, dobra. Mogę jeszcze tutaj jakieś złoto zabrać. Muszę tutaj nawracać religię, bo tu sunnizm był w Osetii Południowej. Tutaj mam misje jakieś, spoko. Yy, dobra, to teraz na Ukrainę bym może spróbował polecieć, ale przed tym, przed tym budynki wojskowe. Dużo budynków wojskowych. I bym sobie może jeszcze jakoś, jakoś, jakoś tutaj armię rozbudował. Tylko bym musiał poczekać na maksymalną ilość złota. Punkty dziedzictwa, mam ich już dosyć sporo, więc ja tutaj wydam. I kolejną misję dzięki temu odblokowałem. Cud świata mogę robić, fajnie. Mam sześć bomb atomowych, mógłbym je niby zużyć. A bo one mi się tutaj robią, te bomby atomowe, bo mam tutaj już na, po-, na jakimś fajnym poziomie ten reaktor, ale bomby atomowe są useless w tej grze, w sensie idzie naprawdę wygrać całą grę, podbić cały świat bez nich. Ja czasem mam takie sytuacje, że wpowiadam komuś wojnę, gościu na mnie zrzuca z trzydzieści bomb atomowych, a i tak tą wojnę przegrywa, nie? Więc to tak trochę nie ma sensu. Kolejna fajna armia, niech ona mi się tutaj rekrutuje i ją bym sobie podzielił.
Oni mają sojusz z Białorusią. Dobra, to trzeba tutaj te obydwa państwa podbić. A jeszcze Krym sobie podbiję chyba. Chociaż nie, bo wasal tutaj nie może się bić w wojnie swojego seniora. Dobra, trochę tutaj bitw przegrałem, trochę wojska straciłem, ale ogólnie to fajnie gdzie się tutaj, fajnie się tutaj rozlewam na tej Ukrainie. I oni na tym jakieś tereny tu przejęli. Rumunia! Rumunia była jeszcze przeciwko mnie. Czemu? A wojny z Białorusią nie mam? To może ja coś źle zobaczyłem? Yy, no dobra. Całej Ukrainy sobie wziąć nie mogę chyba. Czy mogę? Mogę, ale całej Rumunii bym już nie wziął. Rumunia, Rumunia się biła w tej wojnie, więc mógłbym jakiś teren od nich wziąć, ale nie chcę. Stać mnie idealnie na całą Ukrainę, świetnie. I misję zrobiłem. Dużo misji zrobiłem, fajnie. Yy, więc co teraz? Krym jest teraz wolny, bo on był wasalem yy, Ukrainy, ale ten Krym wypadałoby też sobie zająć. I sobie mogę tutaj ogarniać te prowincje i rozbudowywałbym je niebawem, ale już i tak mam cał, o, bardzo dużo tych budynków gospodarczych, więc na razie mi się to nie opłaca. Na razie będę inwestował w wojsko. I cud świata mi się skonstruował, fajnie. Musiałbym tutaj zlecać budowy tych bomb atomowych, a to jest naprawdę drogie, więc nie będę tego robił. Czy z takim wojskiem byłbym w stanie podbić Polskę? Chwila, na razie mi się tutaj to wojsko jeszcze naprawia. Muszę wybierać ciągle tutaj rywali, no ale nie chce mi się, to się dosłow-, to dosłownie co chwilę trzeba robić. To daje troszeczkę maksymal, maksymalne zasoby ludzkie, troszeczkę więcej po prostu. Chociaż to też może działać tak, że im lepszego rywala sobie wybierzesz, tym większy masz maksymalny manpower. O, Niemcy podbiły całą Polskę. Ulepszyłbym sobie pułki, mam jakieś tam nowe prawo zblokowane, ale chwilę, na razie bym sobie trochę armii dorobił, ale nie zrobię jej za dużo, bo to już jest, to już wychodzi poza mój limit pułków, więc ta armia będzie dosyć droga i niezbyt dużo jej będzie. Mimo tego, że dużo kasy wydałem. Yy, zrównoważone uprawnie-, zrównoważone użytkowanie ziemi. Tutaj trzeba nowych generałów powybierać, jak ktoś nie ma. I Polska się przeniosła na Białoruś. Ej, całkiem zabawne w sumie. Ja bym tutaj mógł nawet jakieś imperium rosyjskie robić, ale nie, nie chce mi się tego robić w tym filmie. Wolę sobie na spokojnie tutaj po prostu pograć. I idziemy się bić z Polską. Sprzymierzeńcy Litwa, no dobra. Oj, za szybko puściłem grę. No ale dobra, to po prostu wystarczy się rozlewać. Litwę też mogłem sobie wziąć w tej konferencji. Myślę, że to będzie uczciwe. Oni na pewno się coś tam bili. A nawet jak nie, to mogli na spokojnie wysłać wojsko tutaj do swojego sojusznika. I od razu idziemy klepać Białoruś. Żeby te granice po prostu jakoś tutaj ładnie wyglądały. Też cały film nie chcę się tutaj znęcać nad słabszymi, więc sobie tutaj podbiję państwa bałtyckie. Sojusz z Rumunią ma, ma Estonia, a Łotwa? Słowenia. Dobra, to nie są mocni sojusznicy. Nie chciałbym się tutaj ciągle klepać ze słabszymi w tym filmie, więc ja na pewno bym tutaj podbił jeszcze kogoś lepszego, na przykład takie Niemcy, które są drugą potęgą na całym świecie, ja jestem pierwszy. Idziemy się klepać tutaj z, z Łotwą i Estonią za jednym razem. Czy mi się to uda? Raczej tak, ale moje wojsko tutaj musi być ba- bardzo podzielne, bo jeszcze się z Rumunią klepią i moje wojsko jeszcze idzie stąd, z tam z Kaukazu. Dobra, z Łotwą mogę brać konferencję pokojową i Estonia, no to Estonię już łatwo będzie dobić. Dobra, kurde, nie stać mnie tutaj na nawracanie tych wszystkich prowincji. Dobra, już się nawracają i ja bym tutaj trochę poczekał. Punkty przewagi mam, to wpływy z produkcji, ale tak, O, no chyba tak, jak wybiorę... Nie no, każdy wróg mi da tyle samo maksymalnych zasobów ludzkich. Dobra, to wybiorę Szwecję i bym teraz zaczął rozbudowywać te wszystkie prowincje. Bo tutaj na pewno będę mógł sobie trochę gospodarkę ulepszyć. Okej, ulepszę sobie tutaj pułki. Akademię Wojskową mogę ulepszyć. Tutaj Sąd Najwyższy jeszcze. Fajnie. I znowu trochę armii trzeba dorobić. Bo na pewno tej, też trochę tej armii mi umiera tutaj podczas tych wojen i tak mi umierają, że one się nie regenerują później, te moje staki wojsk po prostu. Czy tyle mi starczy na wygranie wojny z Niemcami? Powątpiewałbym. Oni mają sojusz z Wielką Brytanią, to nie ma szans. Kiedy im ten sojusz wygaśnie? Długo jeszcze, to postaram się do tego czasu naszykować na Niemcy. To bym jeszcze te budynki wojskowe robił, te centra poboru. Niemcy mnie wybrały na swojego wroga, w sensie rywalizują mnie, to słabo. No ale w sensie i tak ich za niedługo będę podbijał, więc nie ma co się tym zbytnio przejmować. Sobie tam wymaksowałem wydajność produkcji. Grecja oferowała mi sojusz, ciekawe. Niestety ja to odrzucę. Czy mi ten sojusz już wygasnie? On wygaśnie... A, za cztery lata dopiero w listopadzie. To będę miał wtedy chyba maksymalną y, liczbę tutaj y, złota i sobie wtedy zrekrutuję armię. Dobra, już zac- zacząłbym rekrutować. Okej, już jest styczeń, to już im ten sojusz wygasł. I żeby oni sobie go nie przedłużyli, to ja bym już ich tutaj zaatakował. Oj, to za szybko minęło. Ja bym sobie na takim tempie tutaj obserwował. Wygrywam jakieś bitwy tutaj, ale moje staki się muszą bardzo tutaj łączyć. To widać, że jest wyrównana wojna. Moje wojska też tutaj wracają się regenerować. A jak tutaj widać, że moje staki bardziej tak zjednoczone atakują i dzięki temu wygrywają tutaj te bitwy. A tutaj jak coś, to no uciekają, regenerują się i wracają do walki. Czasem też tutaj się roz... Tak, gdzie oni idą wszyscy? Halo. A bo tutaj Norwegia jeszcze coś jest, dobra. A jak trzeba, to po prostu te wszystkie staki się rozdzielają i po prostu się rozlewają na terenach wroga, przejmując tereny. Ale widać, że tutaj już coraz gorzej idzie. Bardzo się zadłużyłem już przez tą wojnę, ale już zaraz będzie dziewięćdziesiąt procent, tylko jeszcze chwilę wytrzymać. Dobra. Fajnie, pokonałem drugą potęgę na całym świecie, będąc pierwszą potęgą. Ta Rosja nie jest wcale taka zła, ale wydaje mi się, że grając Polską, to minimalnie trochę więcej czasu i też bym był na takim samym poziomie. Berlina tu nie biorę, nie mogę wziąć wszystkiego, więc biorę po prostu tyle terenów. No dobra, teraz muszę wyjść z tych długów. Trochę mi to zajmie, więc ja bym swoje wojsko... Co jest? Tutaj jakiś tak wojska poszedł na Syberię aż. I oni idą jeszcze dalej. Nieźle. Nierdzenne prowincje. No trochę ciężko, żebym to teraz wszystko poogarniał. Duży problem przez tą wojnę jest teraz. Dwa nowe prawa. Cyfrowa waluta i pewnie cyfrowe nauczanie. Cyfrowa edukacja włączająca. Dziedzictwo ekonomiczne i administracyjne, czyli imo te najlepsze, całe odblokowane. Czemu tu ciągle pokazuje, że dwa nowe prawa, jak ja już je ustawiłem, halo? U S A mi oferowało sojusz, druga potęga na całym świecie. Nie wiem, czy ja chcę mieć z nimi sojusz i tak wspólnie z nimi podbijać, czy ich spróbować też podbić. Wezmę z nimi sojusz, ale na chwilę. W sensie, spróbuję coś z nimi zrobić, ale postaram się ich również podbić w tym filmie. Badania na miesiąc bym sobie ulepszył trochę i misję zrobiłem. No i fajnie. Cudy świata mogę robić. Zamek Wawel, fajnie. Kurde, znowu nie mogę kliknąć tutaj, żeby ulepszyć półki. Dobra, to mi się zaraz pojawi. No halo, dałem te dwa nowe prawa. Cyfrowej waluty nie dałem? Ej, ja, ja to dawałem, jestem pewien. Dobra, już jest. U S A ma jakąś wojnę, nie włączam się w nią raczej. Chociaż pewnie samemu się, mi się włączy i moje wojska gdzieś pójdą się bić. To bym wyłączył tutaj armię kontrolowaną przez S I i bym wybrał sobie tutaj ludzi. A z kim oni się klepią? Z nikim?
Aha. I była informacja, że się z kimś biją. I dwa kolejne punkty przewagi. Fajnie to leci. Dobra, trzeba sobie tutaj trochę puków dorobić. Ulepsz wszystkie puki. Dosyć drogo to wyszło, ale ulepszenie puków i tak w tej grze jakoś drogie nie jest. Okej, oni sobie przedłużyli sojusz z Wielką Brytanią, to słabo trochę. Ale w sumie Stany Zjednoczone by mi tutaj pomogły. Pierwsza i druga potęga kontra trzecia i czternasta? Co jest czwarte? Pierwsza, Stany Zjednoczone są czwarte, co? Francja jest druga, no to nieźle. Ale wziąłbym sobie Stany Zjednoczone do tej wojny i bym chciał sobie tutaj ich podbić. Oho, bombardowania. No i patrzcie, straty są potężne, a moje wojsko i tak sobie tutaj leci i sobie poradzi. Stany Zjednoczone wziąłem po to, żeby mi tutaj pomogły z Wielką Brytanią jeszcze. Bo tutaj widać, że ta wojna jest, jed... mimo tego, że przeważam, to jednak jest trochę wyrównana. W sensie trochę wyrównana, no. Przeważam, ale to nie jest aż takie pewne, osobiście uważam. Dużo tutaj wojska ucieka już, żeby się ogarnąć. Więc dlatego warto mieć dużo pułków i po prostu dużo staków, bo wtedy mniej wojska ci ucieknie z, z wojny w razie czego. No dobra, już sobie sprawdziłem, nie mogę wziąć od Niemiec wszystkiego, więc sobie wezmę tylko tyle. No i Berlin już jest mój i mógłbym się bić niby z Francją, która jest drugą potęgą, ale muszę, musiałbym wyjść tutaj z... Muszę wyjść tutaj z długów po prostu. Muszę wyjść tutaj minus sześć tysięcy złota na, min no, na minusie. Że nie prowincji narodowych mógłbym dać, żeby było tańsze. Oho, tu wojna, Francja kontra Niemcy. Ja też na Francję coś próbowałem tutaj ją zaatakować. Ja się tak sobie myślę o tym. Okej, wszystkie dziedzictwa zrobione, więc mogę już robić tutaj najbardziej te bezużyteczne. No i Niemcy tutaj już są po prostu taką barierą pomiędzy mną a Francją. Nie mam sojuszu już ze, Stana ze Stanami Zjednoczonymi i nie zamierzam go przedłużać. Po prostu wystarczy tutaj ich dobić, to na szybko. Mógłbym jeszcze wziąć coś z Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania, nas nie patrzyłem, czy ona tutaj brała udział w tej wojnie, ale brała udział w innych wojnach. Wysyłała tam wojsko, więc ja sobie bym coś od nich wziął tutaj. Londyn, tego typu miasta. Niech będzie coś takiego. I najbliższa wojna będzie z Francją. To pewnie będzie bardzo trudna wojna. Musiałbym sobie dużo generałów też tutaj wybrać. Tu jest taki jeden potężniejszy stack, to wypadałoby go jednak podzielić, mi się wydaje. Okej, ogarnięte i teraz jeszcze zasymilować te wszystkie prowincje. Drogo to bardzo kosztuje. Jeszcze na prawosławie nawrócić. Okej, nawracają się. Bym sobie trochę armii dorobił i bym zaatakował Francję. O, Francja się poszła bić chyba z Wielką Brytanią. No, z Wielką Brytanią i Irlandią. Okej, maksymalna ilość złota i tego. I manpowera trzeba to wydać. Zautomatyzowane zbieranie podatków, niech będzie. I mógłbym tutaj rozbudować te wszystkie nowe tereny. Ej, no wprowadziłem reformę. Ja czemu ja muszę dwa razy tutaj klikać? Okej, sprzymierzeńcy Hiszpania. Ale myślę, że mam wystarczająco armii, żeby taką Francję pokonać. Duże straty przez bomby atomowe. Tutaj coś się trzeba wracać. Wyrównana wojna. Linia frontu tutaj się bardzo utrzymuje, ale wygrywam większość bitew. Dobra, zrzucę też na nich bomby atomowe, bo już za dużo sam, samemu dostałem. Na Paryż. Okej, jakieś tam bomby poszły. Bardzo jestem zadłużony już przez tą wojnę, ale te procenty tutaj rosną ciągle. Front się ciągle utrzymuje, tak? Ale przez to, że wygrywam te bitwy, to sobie farmię tutaj Warscore i będę mógł tutaj brać w konferencji pokojowej coś, ale kurde, te staki wojsk już są naprawdę małe. Po dziewięć, osiem i jeszcze Tu większość wojska jest jednak tutaj w, w głębi mojego państwa. Tutaj tego wojska już walczy naprawdę mało. Wystarczy po prostu dotrwać do dziewięćdziesięciu procent i mogę brać wszystko. No w sensie brać wszystko, no mogę sobie tutaj już wziąć coś od, coś od tej Francji, żeby te granice się ładnie prezentowały. No i fajnie. No nie no, ta Rosja jest całkiem git państwem, ale jeśli sobie teraz pomyślę, że jeszcze ile razy jeszcze będą się tak robić tutaj, żeby po prostu ogarniać sobie tą armię, asymilować. Ta gra już jest stała taka, w takim momencie gry ta gra już jest taka sama. No i jeszcze oczywiście rozwijanie tutaj tych wszystkich prowincji w różnorakie budynki, żeby sobie zwiększać tutaj przychód. A teraz ten przychód już naprawdę bardzo dobrze rośnie. To już jest taki moment, kiedy ten przychód chwilę mi już o dwieście złota wzrósł. I będzie jeszcze lepiej. U S A chciał ze mną sojusz. Też ten maksymalny manpower mi tutaj tak sam z siebie rośnie już, przez to, że chyba przyjmuje no różnorakie państwa, asymiluje, jeszcze tam są te budynki wojskowe. Więc też tych, na tych budynkach wojskowych nie muszę się aż tak bardzo teraz skupiać. To już jest moment, kiedy ja mogę sobie po prostu o bazy wojskowe mogę robić, one są bardzo fajne. To już jest moment, w którym ja po prostu mogę sobie wejść w ekonomię, budować takie różnorakie zwykłe budynki, takie jak na przykład elektrownie czy farmy słoneczne. A jeszcze ekonomię bym sobie sprawdził, jak sobie bym tutaj wszystko ulepszył, ulepszył, to jak przychód mi tutaj wzrośnie, w sumie to całkiem fajnie. Tak też mogę sobie tutaj fajnie farmić ten przychód, tylko muszę mieć też punkty dziedzictwa, a na punkty dziedzictwa są też budynki, które też bym musiał tutaj po prostu robić. Najbardziej opłacalne są amfiteatry. Zaraz będę miał amfiteatry w całym kraju, nawet na Syberii. Amfiteatry się łatwo tutaj robi. Mam jakąś kolejną misję, wzmocnij bi- biurokrację i jeszcze kolejne misje mi się tutaj odblokowały, fajnie. I mogę sobie po prostu ulepszać dalej ekonomię. Ale to już tak dużo nie daje, więc mogę jeszcze wydajność podatkową. No i to już dużo daje, przez jakiś czas też pewnie będzie dużo dawało. I to mi też zwiększa maksymalną ilość złota, więc to się opłaca robić. Dobra, to już mi tak sporo nie daje, więc teraz bym zaczął sobie rozbudowywać tutaj armię znowu, tylko bym musiał ulepszyć półki, ale zanim mi się to okno odpali, to dużo czasu minia. Tutaj już są modernistyczna armia tutaj już jest, więc fajnie. siedemset dwadzieścia dwa wojska. O, tutaj brak generałów, tutaj przy ulepszeniu... Jak wyjść do okna armii, bo tutaj można sobie po prostu generałów łatwiej wybierać. Jeśli ktoś wie, to niech napisze. Chociaż to jest taki jeszcze dosyć nowy kanał, więc fajnie by było, jakby w ogóle jakieś komentarze były. Nie wiem, czy tyle armii, ile mam mi starczy. Tamten jeden większy stack sobie taki zostawię, żeby on tak walczył po prostu. Stany Zjednoczone to, to trzecia potęga. Druga jest Argentyna, no ale obiecałem tutaj, że Stany Zjednoczone jeszcze podbiję, to bym je zaatakował. Sprzymierzeńcy Finlandia. Dobra, Finlandia będzie tutaj, nie będzie atakować mnie oczywiście, tylko oni chyba będą płynęli do Stanów Zjednoczonych się klepać. A tutaj już desanty poszły. Gdzie oni płyną? Oni serio płyną do Finlandii? Ta Finlandia coś tu zaczęła podbijać. Dobra, koniec oblężenia, okaż miłosierdzie. Przyspieszyłbym to na chwilę. Okej, moja armia już tutaj przybyła. Chwila, przyspieszyłbym to. No dobra, już tutaj wszystko szybko się ogarnęło dosyć. Moja armia, moja armia już tutaj jest, a w Stanach Zjednoczonych pustka. No dobra, to chyba najpierw trzeba będzie Finlandię ogarnąć. Oni dalej okupują dużo moich prowincji, a ja przez to, że wygrywam bitwy, nad, które nawet nie wiem gdzie się dzieją, na jakim kontynencie, to sobie farmię ten tutaj war score. Stany Zjednoczone mnie od tej strony atakują, czy co? Nie wiem, tam jakieś moje wojsko idzie. O, ale Korea Południowa się stała tutaj potęgą, też widzę. Nieźle. Nie wiem, gdzie się bitwy kompletnie dzieją. Gdzie jest ta bitwa? To brzmi jak jakaś nazwa z prowincji z tych rejonów. Albo z Finlandii. Jakby się dało po prostu kliknąć, bo nie wiem, tu pusto. Może gdzieś na morzu to się po prostu dzieje. O, tutaj coś się dzieje. No i wojska moje No, moje wojska znowu płyną. Skąd? Chyba z Ameryki Północnej. Tutaj coś okupywałem. Tu znowu desant. Coś udało mi się wygrać. Jakiś stack po prostu przypłynął do Europy. Kompletnie nie wiem, co się dzieje. O, widzę, że Włochy sobie kolonię odtworzyły tutaj. Fajnie. Oj, tutaj się coś, też coś dzieje ze Stanami Zjednoczonymi. A to też jakoś dużo armii nie jest. Dobra, postaw żądania. Całych Stanów Zjednoczonych nie wezmę. Może bym wziął dużo, całą Finlandię, trochę i Waszyngton tutaj. Gdzie jest Waszyngton? Tutaj. To jakieś te prowincje tutaj. I Alaskę mógłbym odzyskać jeszcze dla Rosji. I coś stąd też. Tutaj i tutaj, tak z dwóch stron sobie wezmę. Całych Stanów Zjednoczonych nie będę podbijał, bo to mi naprawdę długo zajmie, więc to koniec już po prostu.